Tak jak powiedzieliśmy, najlepszym tak naprawdę metodą chronienia się przed infekcjami jest profilaktyka, a chyba nie ma lepszej profilaktyki niż szczepionki.
Tak, ale zaszczepić możemy się wyłącznie, jak przynajmniej jak dotąd, przeciwko wirusowi grypy. I myślę, że warto to zrobić, dlatego że y, szczepionka chroni nas y, w przynajmniej dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przed zachorowaniem na grypę, tak.
To bardzo dużo, dziewięćdziesiąt dziewięć procent.
Ponieważ są to szczepionki obecnie są bardzo skuteczne, nowoczesne, nie są to najczęściej y, żywe wirusy, tylko to są po prostu y, białka wirusowe najczęściej.
Ja jeszcze mam tylko pytanie takie uzupełniające, bo mówimy o tym grypa, przeziębienie. Czy można zbadać, że ktoś ma grypę?
Można.
Jak to robimy?
Oczywiście, oczywiście, że tak.
Bo to pani robi y, zawodowo.
I zapraszam, zapraszam, tak, zapraszam do naszego laboratorium. Możemy, my możemy zbadać na przykład kilka potencjalnie zakażających nas wirusów, więc możemy zbadać oczywiście grypę typu A i B, paragrypę trzy typy jeden, dwa, trzy, adenowirusy i, i tak zwany wirus R S.
Mhm.
Badanie jest w zasadzie bardzo proste, nieinwazyjne. Pobieramy wymaz z gardła i z nosa, mhm. dostarczamy, albo my to robimy na miejscu i
Czyli wymaz z nosa jest tym
Tak, tak.
wymaz z nosa
I
materiałem, który...
lub z gardła i w ciągu...
warto wiedzieć, czy to jest grypa, czy to jest co innego, ponieważ nieleczona może mieć bardzo poważne konsekwencje.
Tak.